Dzisiaj zapraszamy na spotkanie z panią Ewą Piwko-Witkowską, która jako prezes lokalnej grupy działania Roztocze Tomaszowskie jest organizatorką szeregu wyjazdów z pomocą humanitarną na Ukrainę.
Od początku wojny myślę, że około już teraz prawie 60 wyjazdów w różne miejsca. Teraz wszystkie wyjazdy skupiają się na wschodzie. Czy to jest Chersoń, czy to jest Mikołajów, czy to jest Zaporoże, czy to jest Kramatorsk. Tam naprawdę ludzie potrzebują pomocy.
Ważną częścią pomocy lokalnej grupy działania Roztocze Tomaszowskie jest pomoc ukraińskim szpitalom.
To znaczy to są szpitale przyfrontowe, z tego względu, że Chersoń jest podzielony rzeką na część rosyjską, po której są Rosjanie, i na część tą, w której są Ukraińcy. Przed wojną to było 300-tysięczne miasto. Teraz czasami jak się tam wjeżdża i jest na przykład alarm, to jest pustka. Mieliśmy taką sytuację przy jednym z wyjazdów, że wjechaliśmy do miasta i widzieliśmy tylko jedną osobę, starszą panią, która szła, być może po prostu nie słyszała tego alarmu. Tam ludzie faktycznie reagują na to, tam ludzie zachowują zasady bezpieczeństwa, bo codziennie ktoś ginie. W Chersoniu jest kilka szpitali, natomiast one wszystkie pełnią funkcję takich szpitalów przyfrontowych, bo ta linia frontu po prostu jest zaraz koło nich. I to nie tylko są szpitale, bo też Centrum Wolontariatu, z którym współpracujemy, jest 2 kilometry od rzeki. Za rzeką są Rosjanie. Tam też przychodzi lekarz i też jeżeli dostarczamy leki, to lekarz w określonych godzinach wydaje ludziom lekarstwa, które są im potrzebne. Zawsze jadąc tam, to mamy taką obawę, czy jedziemy w odpowiednim momencie, czy nie sprowadzamy też niebezpieczeństwa na te osoby, które są tam. Bo wiemy, że są drony rosyjskie, które śledzą ruchy też właśnie tych osób, które pomagają, więc staramy się jeździć mniejszymi środkami transportu, tak żeby nie zwracać na siebie uwagi.
Jeżdżąc tam, poznałam mnóstwo ludzi. Ja wiem, że każdy może myśleć różnie o osobach, które tam mieszkają, osobach, które wyjeżdżają z Ukrainy, które, można powiedzieć, uciekają. Ale jeżeli ktoś nie pojechał tam na wschód i nie zobaczył, jak ta wojna wygląda, to nie ma prawa ich oceniać. I jeżeli ta wojna się skończy, a mam nadzieję, że skończy się szybko, chociaż oni nie są tak optymistycznie do tego nastawieni, to będzie i tak dużo innych rzeczy, w które warto się angażować. Czy to tam na miejscu przy odbudowie, czy to też tutaj w Polsce przy innych działaniach. Dużym problemem w Chersoniu jest to, że ludzie, którzy zostali, nie mają środków do życia. Nie ma zakładów pracy, bo nawet te firmy, które funkcjonowały przed wojną, albo zostały zniszczone, albo zamknęły swoją działalność ze względu na zbyt duże ryzyko. I ja wiem, że dla wszystkich się może wydawać, no ale na Ukrainie jest jedzenie i można je kupić. Tak, tylko że jeżeli ktoś nie ma środków do życia, to sobie tego jedzenia nie kupi. Jeżeli ktoś nie ma możliwości, to nie kupi też nic do szpitali. Ostatnio dostaliśmy zapotrzebowanie ze szpitala i ono mnie zaskoczyło, bo to były zwykłe na przykład środki chemiczne do czyszczenia, do utrzymania porządku. A wiem, że jest to potrzebne, bo byłam w tych szpitalach i jeżeli kadra, lekarze zajmują się rannymi, jeżeli wszyscy naprawdę mają dużo pracy, to ten porządek jest tak troszeczkę odkładany na później. Dużym problemem też tych osób jest to, że te ciągłe alarmy powodują, że ciężko jest im w tym miejscu mieszkać, funkcjonować. A zostały tam osoby z jednej strony te, które nie mają środków, a z drugiej strony takie, które stwierdziły, że jednak tam zostaną, że będą robiły wszystko, żeby to swoje miejsce utrzymać. I ja to też rozumiem, bo jeżeli wszyscy by wyjechali, to te osoby, które bronią Ukrainy, powiedziałyby, no ale po co my mamy bronić tego miejsca, jeżeli tam nie ma ludzi. To jest ważne. Ostatnio miałam taką sytuację, jak pojechałam sama do Chersonia, miałam pojechać rano, bo rano zazwyczaj tych ostrzałów rakietowych jest mniej, ale też dostałam telefon, żeby wstrzymać się, bo akurat właśnie jest ostrzał i rakieta trafiła w centrum wolontariatu 1,5 kilometra od miejsca, do którego ja jeżdżę. Jedna osoba zginęła, 8 zostało rannych i to też pokazuje, że ci ludzie się poświęcają, że to nie jest tak, że oni nic nie robią. Oni naprawdę robią dużo, tylko my tego nie widzimy. My nie widzimy tego, bo telewizja też tego nie pokazuje, nie widzimy tych ludzi, którzy giną, którzy oddają swoje życie też za tą swoją ojczyznę. I zawsze jest tak, że my porównujemy narody. Ja nigdy nie porównuję narodów. Ja zawsze mówię, że są dobrzy ludzie i źli ludzie. I nieważne, czy to jest Polak, czy to jest Ukrainiec, czy to jest Niemiec, czy to jest Anglik.
Tylko takie mam dwie kategorie ludzi, zawsze. Zawsze z każdego wyjazdu zostają w głowie <laughs> obrazy i nawet jeżeli nie patrzę na zdjęcia, to one i tak są. Takim jednym z obrazów jest mężczyzna. Mężczyzna, który trzymał w ręku kawałek dość duży bomby, która zniszczyła jego życie, można powiedzieć, bo zniszczyła jego dom, zniszczyła jego gospodarstwo, zabiła jego matkę i wszystko to, co tam było. Będąc tam, widzieliśmy żebra konia, który też zginął i ten człowiek, trzymając tą bombę, opowiadając nam o tym wszystkim, płakał. To był ciężki kawałek metalu, bo my nie potrafiliśmy tego podnieść. A on trzymał to w rękach, miał zaciśnięte pięści na tym metalu i ze łzami w oczach opowiadał to wszystko, co się wydarzyło, jak wojna się rozpoczęła. I jak się ma w głowie takie obrazy, bo czasami wszyscy mówią, po co ty tam jeździsz? No ale jeżeli ja widzę tych ludzi, widzę te emocje i te emocje są też we mnie, bo tego się nie da <laughs> odrzucić w jakiś sposób, to nie mogę odmówić, jeżeli ktoś prosi o pomoc.
Na zakończenie z panią Ewą Piwko-Witkowską rozmawialiśmy o tym, jak działalność społeczna przekłada się na wychowywanie dzieci.
Wszystkie role, które w życiu pełnię, są dla mnie równie ważne. Oczywiście, że to, że jestem mamą, przekłada się na inne wszystkie role, które w życiu pełnię, bo staram się wszystko robić tak, żeby te moje dzieci miały jak gdyby taki, nie wzór, bo to byłoby <laughs> zbyt <laughs> odważnie powiedziane, ale żeby widziały, że różne rzeczy można w życiu robić i spełniać się na różnych polach i zawodowym, i charytatywnym, i tym właśnie rodzinnym. Zawsze uważałam, że nie da się dzieciom powiedzieć, żeby coś robiły, czy czegoś nie robiły, jeżeli sami tego nie robimy. Jeżeli ja chciałabym, żeby moje dzieci kiedyś angażowały się w działalność społeczną, żeby moje dzieci pomagały innym, to muszę im pokazać, jak to się robi. Czyli muszę im pokazać, że warto jeździć, warto pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują najbardziej. I to nie tylko jest kwestia jeżdżenia na Ukrainę i pomagania tym osobom tam na wschodzie, ale to jest też angażowanie się w inne akcje charytatywne, które lokalnie są organizowane. Bo jeżeli my mówimy dzieciom, nie palcie papierosów, a siedzimy przy stole z papierosem, no to nasze dziecko powie, no chyba coś tutaj nie do końca jest tak. <laughs> Więc jeżeli powiemy dziecku, fajnie, zaangażuj się w jakąś akcję charytatywną, a sami siedzimy sobie przed telewizorem z gazetą w ręku, no to to dziecko też widzi, że no okej, ale dlaczego, po co i czemu to ma służyć?